Tak, narysuj w układzie współrzędnych punkty będące rozwiązaniami układu równań o takiej postaci. Widzimy, że tutaj mamy układ równań z samym x, tutaj z x i y. Rozwiążmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Możemy to przepisać sobie w takiej postaci. X plus y, ponieważ jest trudniejsze i wymaga korzystania z definicji, zostawimy na razie na później, a to sobie rozpiszemy jako x minus 2 mniejsze bądź równe od 1 i większe bądź równe od minus 1, bo tak się rozwiązuje tego typu równania modułowe. Stąd x plus y większe bądź równe od 1, no i tutaj będzie, dodamy sobie dwa stronami, czyli tutaj mamy 1 mniejszy bądź równy x, większy bądź równy od 1, mniejszy bądź równy od 3. No i teraz chcemy opuścić ten moduł, czyli będzie to równe x plus y jest większe bądź równe od 1 lub x plus y jest mniejsze bądź równe od minus 1. No i to razem w układzie równań z x o takiej wartości. No i teraz mamy sytuację taką, że tutaj x plus y większe bądź równe od minus x plus 1 i x jest mniejsze bądź równe od 3 większe bądź równe od 1 lub, no i tutaj będzie y mniejsze bądź równe od minus x minus 1, a x też między jedynką a trójką. No i zobaczmy, jak to się będzie prezentować w układzie współrzędnych. X pomiędzy jedynką a trójką wygląda tak. Czyli jeżeli tutaj będzie 1, tutaj 3, nie do końca fortunnie to narysowałem, ale nieważne. Mówimy o tym przedziale tutaj. I teraz x większy bądź równy od minus x plus 1. Rysujemy to kolorem czerwonym. Będzie wyglądał minus x plus 1 w ten sposób. I teraz rozwiązaniem jest to, co jest większe od tego y, czyli ten przedział. Tak, łącznie z tymi tutaj y równa się 1, y równa się 3. Lub y mniejszy bądź równy od minus x minus 1, które wykres ma taki. No i w tym momencie, ponieważ to ma być mniejsze, no to zaznaczamy tę część. I oczywiście wspólną z tym x pomiędzy jedynką a trójką, czyli tym. Czyli podsumowując, zaznaczymy to sobie może jeszcze na niebiesko. Rozwiązaniem jest ten fragment oraz ten fragment.